Cześć, witajcie z tej strony Bodzio, to kolejny już odcinek Euro Truck Simulator 2. Mamy ładunek wzięty, który to mamy 223 km elektryczną Scanią, tą najnowszą, która krótko wyszła po wersji z Renault, też ale wersja elektryczna. Zobaczymy, jak w środku wygląda. Jeszcze włączmy sobie jeszcze tę nawigację. No szczerze, wygląda tradycyjnie jak w zwykłych ciężarówkach na paliwo. Myślałem, że to będzie jakiś szał.
Jedź bezpiecznie.
No troszeczkę jedynie zmienił się nam wskaźnik gazu, co dodajemy, ale reszta nie widzę tutaj żadnej zmiany, jeśli chodzi o to. No ja myślałem, że to będzie większy szał, ale na mnie szał troszeczkę zrobił większy jednak Renault. Przy dodatku Scanii no nie widzę tu żadnej zmiany. Zobaczmy, że żyjmy się tak po kabinie. No jedynie kabina troszeczkę zmieniła chyba będzie swój wygląd. Jest bardziej taka pod elektryka zrobiona. Ale jeżeli chodzi o licznik tutaj z przodu, no to nie widzę tutaj, żeby cokolwiek się zmieniło. Jeszcze porównam ze zwykłą ciężarówką, później ze Scanii jakąś i kontra ta, no ale ja tu szału raczej nie widzę. Dobra, jadę teraz z ładunkiem, pojadę. No i potem zobaczymy pod koniec podsumowanie, jak są moje wrażenia na temat tej ciężarówki Renault, a kontra Scania. Zapraszam do oglądania tego odcinka specjalnego.
Szukanie nowej trasy.
Moi drodzy, trasa nasza to powoli już dobiega końca. Podsumowując jazdę Scanią a kontra Renault, powiem wam, fajnie mi się jedzie elektryczną Scanią. Dlaczego? Szybki ma rozpęd, który o dziwo mnie troszeczkę zaskoczył niż w Renault, bo w Renault jak było lekko pod górkę, on już był taki gramolny, pomimo że był, ale Scania daje radę nieco szybciej. Jest to naprawdę super. Kolejnym, jedynym troszeczkę minusem, myślałem, że ona to będzie miała więcej biegów w tym Scanii, a tu Scania jest sześciobiegowa. Myślę, Renault zaś miał więcej biegów, więc więcej przełożeń, wiadomo, więcej mocy. Scania zaś ma 6 biegów, teraz daje szóstkę, więcej nie da się na nie wymusić, więc to też jest troszeczkę lepszym plusem, bo Scania już idzie pod ekologię. No i z racji tego, że jakbyśmy nie spojrzeli, bierze nam bardzo mało energii, dopiero ćwiartka baterii nam się wyczerpała, a jeszcze mamy 402 kilometry, możemy na niej zrobić. Tam mieliśmy 400 na przejechanym dystansie, nie? Czyli no, powiem tak, Scania robi na mnie wrażenie fantastyczne. Więc jeszcze tutaj mogliśmy, o, znowu mamy punkt widokowy, więc tutaj troszeczkę się zatrzymam. Na punkcie widokowym jeszcze wam zobaczmy kolejne punkty. Tak dla was. I zaraz zobaczymy, jak to znowu to auto wyłączyć. No i odjechała mi, kurde. Odpal. Nadjedź, tak.
No i sprawdźmy piękny punkt widokowy. No czemu nie idzie? No znowu się odjechała. A nie chcie tych. No nie mogę na ten punkt. Muszę trzymać hamulec. Ok, mamy punkt widokowy. Wiadomo, melodia gra, bo spóźnienie. Ale to nieważne. Jeśli chodzi o samą Scanię elektryczną, robi na mnie wielkie wrażenie, chociaż kolor troszeczkę mógł być inny tej Scanii, ale mnie to nie przeszkadza. Robi niezłe wrażenie, z racji tego, że szybka jest bardzo ekologiczna, szybko się rozpędza z jedynki, potem z dwójki i trójki innych biegów pozostałych. Bardzo szybko jedzie. Druga sprawa, ma większą pojemność, powiem wam, i akumulatora, około maksymalnie to jest 624 litry, czyli 624 pojemności akumulatora, czyli około 600 km możemy maksymalny dystans pokonać. W przypadku Renault mieliśmy tylko do dyspozycji 500, tutaj 600. Tak jak mówiłem, jest to Scania sześciobiegowa, w przypadku Renault tam jest chyba dwunastobiegowa, nie wiem, nie powiem wam, muszę zobaczyć jeszcze raz informacje na ten temat. A jeśli faktycznie miałbym wybierać między Scania a Renault, jednak Scania z racji tego, że jest szybsza pod dystansem. Jeżeli kiedyś ETS Software zrobi, że będzie można kupić te ciężarówki, bo teraz to jest tylko dla pracodawcy. I sobie, że będzie można kupić ciężarówkę tą i stację ładowania będą, na pewno bym kupił Scanię. Chyba że jeszcze wypuszczą elektryczne Volvo, no to myślę, że jeszcze się tu pojawi elektryczne Volvo, no to na ten temat też będzie moja opinia. Ale póki co na pewno poszedłbym za Scanią, bo naprawdę, no naprawdę to, co tu zrobili, jestem pod wrażeniem. Szybko się rozpędza, no i przede wszystkim jest ekstra. Dobra, i lećmy już z tym ładunkiem, dostarczmy go. Patrzcie, jaki ona ma fajne uciągnięcie, pomimo tego, że szybko startuje z jedynki, co naprawdę to jest bardzo fajne. Dobra, zaparkujemy tym najłatwiejszym. Patrzcie, jak ona z jedynki. Renault nawet tak szybko nie startowało tego, pomimo że ona faktycznie ma 6 biegów, nie jest to wielki szał, ale robi na mnie wielkie wrażenie. I tylko za wielkie, że minąłem. Dobra, troszeczkę do tyłu. Stop! Przydałby mi się ręczny.
Dobra, tak się prezentuje właśnie Scania. Jeśli chodzi o samą w środku kabinę, zrobili ją fantastycznie, no ładnie zrobiona kabina, nie powiem niczego sobie, tutaj schowki, CB radio elektryczne, wszystko. Ale jeśli chodzi o sam wygląd, no w ogóle tablicy tutaj, to nic się nie zmieniło. No nie widzę tutaj żadnej zmiany, zobaczę jeszcze zwykły Scania. Jeśli chodzi o zewnątrz, o właśnie, światła mamy w naczepie LEDy. Jeśli chodzi o światła, no to też mamy LEDowe z tyłu. Widać, tu mamy zabudowane akumulatory. Wiecie, czekajcie, jeszcze odczepię naczepę. No nie, za późno. Ale chciałem pokazać, no nie pokazałem wam, jak się prezentuje. Trudno, to przy następnym zleceniu, bo chyba jeszcze we znaki zlecenia. Scania to według mnie ma same plusy, no lekkim minusem, no, że ma ona te 6 biegów, ale to i tak jak na sześciobiegówkę ona naprawdę szybko się rozpędza na każdym biegu. Więc dajcie znać, jaką byście chcieli następną ciężarówkę, żebym z nowych modeli wytestował, a ja ją wytestuję. Na pewno. Do zobaczenia, cześć i pa pa.